W świecie, gdzie hałas i spektakl często dominują nasze życie, łatwo jest przeoczyć ciche, a jednak głębokie sygnały, które mogą zmienić wszystko. Historia, którą chcę z tobą podzielić, zaczyna się w sposób, którego mało kto by się spodziewał. Nie było to w pełnym kościele ani na otwartym polu wśród poruszonych wiernych. To było tam, w kącie ciemnego pokoju, gdzie tylko ci o czystym sercu potrafią usłyszeć. Była to cisza tak głęboka, że aż krzyczała, łza spływająca po policzku samotnej osoby, niewidzialna obecność, która wypełniła powietrze, jakby niebo wstrzymało oddech. W czasach, gdy ludzie wierzą tylko w to, co wielkie, głośne i spektakularne, łatwo jest przeoczyć to, co ciche, a jednak potężne. A jednak to właśnie w ciszy, w spokojnym oczekiwaniu, możemy usłyszeć najbardziej istotne przesłania. To, co pochodzi od Boga, nie zawsze krzyczy, nie wybucha. Przychodzi wtedy, gdy świat jest rozproszony, gdy nikt się nie spodziewa i właśnie dlatego zmienia wszystko. Przesłanie, które chcę z tobą podzielić, dotyczy konkretnego kraju, narodu, który przeszedł przez ogromne cierpienia, ale nigdy nie stracił wiary. Polska, tak dobrze słyszysz, została wybrana do czegoś jeszcze większego. To nie było tylko religijne ostrzeżenie, to było wezwanie. Tak jakby niebo próbowało obudzić nie tylko jeden naród, ale każdego, kto jeszcze nosi w sercu iskrę wiary. W Medjugorje od 1981 roku miliony ludzi twierdzą, że doświadczyły obecności, która przeczy logice. Mała wioska zapomniana przez świat stała się centrum czegoś, czego nikt nie potrafi wytłumaczyć. To właśnie tam sześcioro młodych, wszyscy nastolatkowie powiedziało, że po raz pierwszy zobaczyli Maryję i mówią to do dziś. Minęło ponad 40 lat, a objawienia trwają. Ale dlaczego trwają? Dlaczego ta sama wiadomość powtarza się przez tyle lat? Bo coś bardzo poważnego zbliża się do ludzkości i niebo robi wszystko, co może, by nas ostrzec, zanim będzie za późno. Tylko że teraz czas się kończy. Przesłania są bardziej bezpośrednie. Ton stał się poważniejszy. Pilność wzrosła i być może to, co kiedyś było szeptem, zamienia się w ostatnie ostrzeżenie. Przez lata Maryja wzywała do modlitwy, postu, spowiedzi, nawrócenia. Ale coś się zmieniło. Jej łagodny ton ustąpił miejsca głosowi zdecydowanemu, niemal nacemu. To już nie było zaproszenie, to było ostrzeżenie. Granica, czas nadszedł. Teraz to poważne, teraz to decydujące. W tym kontekście pojawia się pytanie, co to oznacza dla nas.
Co to oznacza dla Polski i jak możemy odpowiedzieć na to wezwanie? To są pytania, które będziemy badać w nadchodzących częściach, wciągając Cię w głęboką refleksję nad Twoją wiarą, Twoim życiem i Twoją rolą w większym duchowym planie. Będziemy zmierzać w stronę osobistego spotkania z Bogiem, odkrywając, jak Jego miłość i plan mogą odmienić Twoje życie. A wszystko zacznie się od cichego, a jednak potężnego przesłania, które zostało skierowane do jednego kraju, do Polski. Rozważając rolę Polski w obecnym krajobrazie duchowym, nie sposób pominąć jej historycznej relacji z Bogiem. Przez wieki Polska była bastionem wiary, przykładem odporności i głębokiej więzi z Kościołem. Nawet w czasach wojen i reżimów, kiedy świat wokół niej zdawał się tracić grunt pod nogami, Polska nie przestała klękać. Była i nadal jest ziemią męczenników, świętych i duchowej walki. Jednak dzisiaj, w czasach, które można by określić jako era obojętności, Polska stoi na rozdrożu. Widzimy, że ostrzeżenie przekazane przez Matkę Bożą nie było skierowane do całego świata, ale do konkretnego narodu. To nie był krzyk, nie było spektaklu, ale sposób, w jaki wypowiedziano tę nazwę, niósł ciężar odpowiedzialności. Jakby ta ziemia została wezwana do czegoś wielkiego, jakby właśnie ona miała do wypełnienia szczególną misję. Głęboko w sercach tych, którzy usłyszeli orędzie, zrodziła się refleksja. Co to oznacza dla mnie, dla mojej rodziny, dla mojego kraju? Rozważając przyszłość, naszą wiarę i rolę, jaką Polska może odegrać w większym duchowym planie, musimy spojrzeć na to, co zostało powiedziane w ciszy. To, co pochodzi od Boga, często przychodzi w sposób nieoczekiwany, prosty, a jednak głęboko znaczący. W tym miejscu warto zadać sobie pytanie, jak ja, jako osoba wierzącą, mogę odpowiedzieć na to wezwanie? Co mogę zrobić, aby moje życie, moja rodzina i moja społeczność były bardziej zgodne z przesłaniem Maryi? Polska, jako kraj z długą historią wiary i cierpienia, stoi obecnie przed wyzwaniem. To nie będzie walka z bronią, ale duchowa walka o to, co najważniejsze. Będzie to wybór między światłem a cieniem, między prawdą a wygodą. I właśnie tutaj, w tym miejscu decyzji, każdy z nas ma rolę do odegrania. Nasze codzienne wybory, nasze modlitwy, nasze zaangażowanie w sprawy wiary, to wszystko składa się na odpowiedź na wezwanie Maryi. Wracając do codzienności, warto zapytać, jak możemy żyć zgodnie z tym przesłaniem? Jak możemy, jako jednostki, wspierać naszą społeczność w wierze?
Czy potrafimy spojrzeć na nasze życie, nasze rodziny, nasze wspólnoty religijne z perspektywy, która pozwala nam zobaczyć, co naprawdę jest ważne? To są pytania, które wymagają głębokiej refleksji i szczerej rozmowy z Bogiem. Wchodząc głębiej w temat, warto zauważyć, że Polska jako twierdza wiary może stać się przykładem dla innych. Może pokazać, że nawet w trudnych czasach wiara może być źródłem siły i nadziei, lecz to wymaga od nas jako osób wierzących, abyśmy sami żyli swoją wiarą autentycznie. Abyśmy nie tylko deklarowali swoją przynależność do Kościoła, ale żyli zgodnie z jego nauką. To nie jest czas na deklarację, to czas na działanie. Rozważając naszą rolę w tym większym planie, pamiętajmy, że każdy z nas ma wpływ na to, co się dzieje wokół nas. Nasze wybory, nasze słowa, nasze działania, to wszystko ma znaczenie. I właśnie w tym miejscu, w tym wyborze leży siła Polski. Leży siła naszej wiary. To nie jest walka o zwycięstwo w sensie materialnym, ale walka o to, co najważniejsze, o naszą duszę, o naszą wiarę. Zatem idąc dalej, pytajmy siebie, co ja mogę zrobić, aby być częścią tego duchowego planu. Jak mogę wspierać moją społeczność, moją rodzinę w wierze? Jak mogę żyć swoją wiarą w sposób, który będzie przykładem dla innych? To są pytania, które prowadzą nas do głębszego zrozumienia naszej roli w obecnym krajobrazie duchowym i właśnie w tym miejscu, w tym wyborze odnajdujemy sens naszego życia. Rozważając przesłanie Matki Bożej dla Polski, warto zwrócić uwagę na szczególną rolę, jaką może odegrać rodzina w obecnym krajobrazie duchowym. Rodzina, jako podstawowa komórka społeczna, jest miejscem, gdzie wartości i przekonania są przekazywane z pokolenia na pokolenie. To tutaj dzieci uczą się pierwszych prawd o Bogu, o miłości, o życiu. I właśnie w rodzinie zaczyna się budowanie fundamentów dla przyszłych pokoleń. Nowoczesność przyniosła wiele zmian w sposobie, w jaki żyją rodziny. Presja społeczna, ekonomiczna i kulturowa może prowadzić do rozproszenia, do zaniku wartości, które kiedyś były uważane za oczywiste. W tym kontekście wezwanie Matki Bożej do nawrócenia, do powrotu do spowiedzi, do modlitwy jest szczególnie ważne. Rodziny, które regularnie praktykują swoją wiarę, które angażują się w życie duchowe, stają się oazą w środku burzliwego świata. Zastanówmy się, jak to przesłanie może wpłynąć na nasze codzienne życie. Czy potrafimy znaleźć czas na modlitwę, na rozmowę z Bogiem? Czy nasze dzieci widzą w nas przykład do naśladowania, jeśli chodzi o wiarę? To są pytania, które wymagają od nas refleksji i być może zmiany naszego podejścia do życia. W końcu to, jak żyjemy swoją wiarą, ma bezpośredni wpływ na to, jak nasze dzieci i wnuki będą żyć swoją Warto także zwrócić uwagę na rolę kapłanów i osób duchownych w przekazywaniu przesłania Matki Bożej. Oni są tymi, którzy mogą przynieść światło w ciemności, którzy mogą wskazać drogę w czasach niepewności, lecz to wymaga od nich odwagi i zaangażowania. Muszą być gotowi głosić prawdę, nawet jeśli jest to trudne, nawet jeśli spotyka się z oporem. Przesłanie Matki Bożej dla Polski jest wezwaniem do działania, do zaangażowania się w życie duchowe. To nie jest czas na bierność, to czas na działanie. Każdy z nas ma rolę do odegrania w tym procesie. Czy jesteśmy gotowi odpowiedzieć na to wezwanie? Czy potrafimy spojrzeć na nasze życie z perspektywy, która pozwala nam zobaczyć, co naprawdę jest ważne? Rozważając to, co zostało powiedziane, warto spojrzeć na przykład osób, które już dzisiaj żyją swoją wiarą w sposób autentyczny. To osoby, które nie tylko deklarują swoją przynależność do Kościoła, ale żyją zgodnie z jego nauką. One są latarniami w ciemności, są świadectwem, że wiara może być źródłem siły i nadziei. Wchodząc dalej w temat, zastanówmy się, jak możemy wspierać osoby, które szukają swojego miejsca w świecie duchowym. Jak możemy pomóc tym, którzy czują się zagubieni, którzy szukają sensu życia? To są pytania, które wymagają od nas empatii, zrozumienia i gotowości do działania. Przesłanie Matki Bożej jest wezwaniem do budowania mostów, a nie murów. To wezwanie do pojednania, do wybaczenia, do miłości. Czy jesteśmy gotowi odpowiedzieć na to wezwanie? Czy potrafimy spojrzeć na innych z miłością i zrozumieniem? To są pytania, które prowadzą nas do głębszego zrozumienia naszej roli w obecnym krajobrazie duchowym. Rozważając rolę rodziny w przekazywaniu wartości duchowych, warto zauważyć, że rodzina jest pierwszym środowiskiem, w którym dzieci uczą się o Bogu, o miłości i o życiu. To tutaj rodzice mają ogromny wpływ na kształtowanie światopoglądu swoich dzieci. Dlatego tak ważne jest, aby rodzice byli świadomi swojej roli w przekazywaniu wartości duchowych i aby aktywnie angażowali się w życie duchowe swojej rodziny. Nowoczesność przyniosła wiele zmian w sposobie, w jaki żyją rodziny. Presja społeczna, ekonomiczna i kulturowa może prowadzić do rozproszenia, do zaniku wartości, które kiedyś były uważane za oczywiste. W tym kontekście wezwanie Matki Bożej do nawrócenia, do powrotu do spowiedzi, do modlitwy jest szczególnie ważne. Rodziny, które regularnie praktykują swoją wiarę, które angażują się w życie duchowe, stają się oazą w środku burzliwego świata. Zastanówmy się, jak to przesłanie może wpłynąć na nasze codzienne życie.
Czy potrafimy znaleźć czas na modlitwę, na rozmowę z Bogiem? Czy nasze dzieci widzą w nas przykład do naśladowania, jeśli chodzi o wiarę? To są pytania, które wymagają od nas refleksji i być może zmiany naszego podejścia do życia. W końcu to, jak żyjemy swoją wiarą, ma bezpośredni wpływ na to, jak nasze dzieci i wnuki będą żyć swoją. Warto także zwrócić uwagę na rolę edukacji w kształtowaniu światopoglądu dzieci. Edukacja powinna być procesem, który pomaga dzieciom rozwinąć swoje umiejętności, ale także swoje wartości duchowe. Dlatego tak ważne jest, aby nauczyciele i rodzice współpracowali w przekazywaniu dzieciom wartości duchowych. Następnie zastanówmy się, jak możemy wspierać osoby, które szukają swojego miejsca w świecie duchowym. Jak możemy pomóc tym, którzy czują się zagubieni, którzy szukają sensu życia. To są pytania, które wymagają od nas empatii, zrozumienia i gotowości do działania. Wspierając osoby wierzących, możemy pomóc im znaleźć swoje miejsce w świecie duchowym. Wchodząc dalej w temat, warto zauważyć, że Polska ma szczególną rolę do odegrania w obecnym krajobrazie duchowym. Jako kraj z długą historią wiary i cierpienia, Polska może stać się przykładem dla innych. Może pokazać, że nawet w trudnych czasach wiara może być źródłem siły i nadziei. Przesłanie Matki Bożej jest wezwaniem do budowania mostów, a nie murów. To wezwanie do pojednania, do wybaczenia, do miłości. Czy jesteśmy gotowi odpowiedzieć na to wezwanie? Czy potrafimy spojrzeć na innych z miłością i zrozumieniem? To są pytania, które prowadzą nas do głębszego zrozumienia naszej roli w obecnym krajobrazie duchowym. Zatem idąc dalej, pytajmy siebie, co ja mogę zrobić, aby być częścią tego duchowego planu? Jak mogę wspierać moją społeczność, moją rodzinę w wierze? Jak mogę żyć swoją wiarą w sposób, który będzie przykładem dla innych? To są pytania, które prowadzą nas do głębszego zrozumienia naszej roli w obecnym krajobrazie duchowym. W miarę jak przemierzaliśmy kolejne etapy tego duchowego planu, staliśmy się świadkami stopniowego odkrywania głębokich prawd o naszej wierze, o naszej roli w świecie duchowym i o wyzwaniach, które stoją przed nami. To podróż, która prowadzi nas przez labirynt naszych własnych serc, zmuszając nas do zadawania sobie pytań o to, co naprawdę jest ważne. Wchodząc głębiej w ten temat, stajemy się świadkami tego, jak nasze codzienne wybory, nasze modlitwy, nasze zaangażowanie w sprawy wiary stają się częścią większego planu. To plan, który wykracza poza nasze indywidualne życie, plan, który łączy nas wszystkich w naszej wspólnocie.
Rozważając to, co zostało powiedziane, stajemy przed wyzwaniem, aby nasze życie było odzwierciedleniem naszych przekonań. To nie jest czas na deklarację, to czas na działanie. Nasze życie powinno być świadectwem naszej wiary, naszym sposobem na pokazanie światu, że Bóg jest żywy i działa w naszych sercach. W miarę jak zbliżamy się do końca tej duchowej podróży, stajemy przed pytaniem, co dalej. Jak możemy odpowiedzieć na to wezwanie? Jak możemy żyć swoją wiarą w sposób, który będzie przykładem dla innych? To są pytania, które wymagają od nas refleksji i być może zmiany naszego podejścia do życia. Patrząc na to, co zostało powiedziane, stajemy się świadkami tego, jak nasze życie może być odmienione przez Boga. To nie jest droga łatwa, ale jest to droga, która prowadzi nas do głębszego zrozumienia naszej roli w świecie duchowym.
To droga, która wymaga od nas odwagi, wytrwałości i gotowości do działania. Wchodząc do finału tej duchowej podróży, zostajemy sami ze sobą i z naszymi wyborami.
To my decydujemy, jak będziemy żyć swoją wiarą, jak będziemy odpowiadać na wezwanie Boga. To my musimy zdecydować, czy nasze życie będzie odzwierciedleniem naszych przekonań, czy nasze serce będzie otwarte na działanie Boga. W tym miejscu naszej duchowej podróży, patrząc na to, co zostało powiedziane, stajemy przed wyzwaniem, aby nasze życie było świadectwem naszej wiary. To wyzwanie, które wymaga od nas refleksji, modlitwy i gotowości do działania. To wyzwanie, które prowadzi nas do finału tej duchowej podróży, gdzie czeka nas ostateczne pytanie: co dalej? W miarę jak przygotowujemy się do finału tej duchowej podróży, stajemy się świadkami tego, jak nasze życie może być odmienione przez Boga. To nie jest droga łatwa, ale jest to droga, która prowadzi nas do głębszego zrozumienia naszej roli w świecie duchowym. To droga, która wymaga od nas odwagi, wytrwałości i gotowości do działania. Patrząc w przyszłość, patrząc na to, co zostało powiedziane, stajemy przed wyzwaniem, aby nasze życie było odzwierciedleniem naszych przekonań. To wyzwanie, które wymaga od nas refleksji, modlitwy i gotowości do działania. Wchodząc do finału tej duchowej podróży, zostajemy sami ze sobą i z naszymi wyborami. To my decydujemy, jak będziemy żyć swoją wiarą, jak będziemy odpowiadać na wezwanie Boga. Wchodząc do finału tej duchowej podróży, stajemy przed wyzwaniem, aby nasze życie było odzwierciedleniem naszych przekonań. To wyzwanie, które wymaga od nas refleksji, modlitwy i gotowości do działania.
Nasze życie powinno być świadectwem naszej wiary, naszym sposobem na pokazanie światu, że Bóg jest żywy i działa w naszych sercach. W miarę jak przemierzaliśmy kolejne etapy tego duchowego planu, staliśmy się świadkami stopniowego odkrywania głębokich prawd o naszej wierze, o naszej roli w świecie duchowym i o wyzwaniach, które stoją przed nami. To podróż, która prowadzi nas przez labirynt naszych własnych serc, zmuszając nas do zadawania sobie pytań o to, co naprawdę jest ważne. Teraz, gdy stajemy u progu nowego etapu naszej duchowej podróży, warto zapytać, co dalej? Jak możemy odpowiedzieć na to wezwanie? Jak możemy żyć swoją wiarą w sposób, który będzie przykładem dla innych? To są pytania, które wymagają od nas refleksji i być może zmiany naszego podejścia do życia. Ostatecznie to my decydujemy, jak będziemy żyć swoją wiarą, jak będziemy odpowiadać na wezwanie Boga. Nasze życie powinno być odzwierciedleniem naszych przekonań, naszym sposobem na pokazanie światu, że Bóg jest żywy i działa w naszych sercach. W tym miejscu naszej duchowej podróży, patrząc na to, co zostało powiedziane, stajemy przed wyzwaniem, aby nasze życie było świadectwem naszej wiary. To wyzwanie, które wymaga od nas refleksji, modlitwy i gotowości do działania. To wyzwanie, które prowadzi nas do finału tej duchowej podróży, gdzie czeka nas ostateczne pytanie, co dalej? Prawdziwa praktyka zaczyna się teraz. To my musimy zdecydować, jak będziemy żyć swoją wiarą, jak będziemy odpowiadać na wezwanie Boga. Nasze życie powinno być odzwierciedleniem naszych przekonań, naszym sposobem na pokazanie światu, że Bóg jest żywy i działa w naszych sercach. W tym momencie, w tym wyborze odnajdujemy sens naszego życia.